Hmm, spytam tego mamy. Spytam tego mamy. Hej, Karolina. Hej, mamo. Mam pytanie. Jakie? Jesteśmy bogate, czy możemy kupić trochę więcej ubrań? Ale nie chcę być niemiła. Czemu o tym nie pomyślałam? Przecież... Chodź, Karolina. Jedziemy na zakupy. Poczekaj, bo ja załatwiłam sobie kartę kredytową nawet. Idę po nią, a nie, mam w kieszeni. O, jest. To super! Chodźmy! Dobrze, Karolina. Niedaleko jest jakiś sklep odzieżowy. Chyba chodzi o jakiś lumpeks. Tak. To tutaj jest? Tak. Czyli to rzeczywiście lumpeks. O rajuś, ale dużo rzeczy! Karolina. Widzę. Dużo rzeczy. Ale nie bierz za, za drogo. Mamo, nie przesadzaj. Ojejuś, jakie ładne ogrodniczki. Ale dziewczyny takie mają. Czyli dziewczyny tu kupowały nie, trochę ciuchów. Wezmę te ogrodniczki. A te ogrodniczki też są fajne. Chwila, ja nie sprawdziłam rozmiaru. A, te ogrodniczki są w złym rozmiarze. Szukam. Mhm. A, te są w moim rozmiarze. Rozmiar jest ważny. Nie chciałabym w ciasnych ogrodniczkach ani w luźnych iść. A te ogrodniczki? E, to też nie mój rozmiar. Mm, a te? To jest mój rozmiar. Hmm. O, to jest mój rozmiar. O, takie sweterki też dziewczyny mają. Hmm, to nie jest mój rozmiar. Ale to już tak. I tu jeszcze coś jest. Aha. Mhm. To jest mój rozmiar.
Mamo, chodź! Co się stało, Karolina? Patrz, jaka promocja! Mama plus córka bierzemy sobie? No dobrze, tylko poszukaj dobrego rozmiaru. No pewnie, mamo. Mhm, to jest mój rozmiar. Tu są, y, tu jest kubka z, z rzeczmi dla mnie. Dobrze, Karolina. Ojeju, jakie ładne to wszystko. No dobrze, teraz ja znajdę swój rozmiar. O, to mój rozmiar. Mamo, patrz, co tam jest. Gdzie? Przy wejściu. Które z tych chcesz kupić? To! A tego drugiego nie chcesz? Nie, to jest ładniejsze. No dobrze, weź. A sprawdziłaś rozmiar? A, nie sprawdziłam. Ale to jest mój rozmiar. To super. W takim razie chodź. Czy to już tyle ubrań? Tak. Nie widzę więcej. Okej. Mhm, mhm. To mój rozmiar. To mój rozmiar. I to mój rozmiar. Ja biorę tyle. Och. Chodź do przymierzalni, Karolina. Będziemy się razem przebierać. E, mamo, jesteś pewna? Tak, jestem pewna. No dobrze. Ach. Co jest? Nie chcę się otworzyć. O. I jak wyglądał Karolina? Świetnie, a ja? Bardzo ci pasuje to ubranie. Wiem. Bardzo mi się podoba to ubranie. Mi ta sukienka się podoba. No dobrze, przymierzmy następne. E, mamo, ale możemy ten zestaw mama plus córka przymierzyć obydwie naraz? Dobrze, Karolina. Otwórz się. O. O, ładnie. Ci. Tobie też. Ale fajnie wyglądamy razem. Wiem, Karolina. Nie wierzę. No dobrze, przebieramy się w następny strój. Stroje.
Pewnie będziecie słyszeć to, jak klikam. No, na pewno. Chyba że ten. No kurde, byłoby otwarte. Dobra, nie będę tego nagrywać. Udało mi się kliknąć. Mówiłam, że nie będę, miałam na myśli, nie będę nagrywać tego, jak e, próbuję e, ten, otworzyć to. Mamo, mi się bardzo podoba. Mi też. Wow. Ja mam więcej ubrań. Wiem, Karolina. Ojejuś, ten sweterek ci pasuje. Wiem, mamo. To jest już mój ostatni strój. Ja już się chyba, ja już się przebiorę w, w, w to, co, w to, co byłam ubrana ten, przed wyjściem. No dobrze, Karolina. Teraz ty jeszcze się przebierasz w to, co się nie przebierałaś. No wiem, mamo. No, ładne. Ojejuś. Teraz te, teraz ogrodniczki. Mi się bardzo podobają. No, ładnie wyglądasz w tych ogrodniczkach. Wiem, mamo, dziękuję. Jeszcze drugie ogrodniczki. Te są wspaniałe ogrodniczki. Lepsze od tych drugich, ale te drugie też są świetne. Karolina, przebierz się w to, w czym przyszłaś i weź te ubrania i pójdziemy zapłacić. Dobrze, mamo. To ja już się przebrałam. Teraz tak. Po kolei. I jeszcze ogrodniczki. Niektóre z tych ubrań dziewczyny mają, ale niektóre nie. Na przykład dziewczyny nie mają tych czarnych ogrodniczek. Takiego dresika nie mają, ani takiego, o.
Coś nie idzie mi ze wzięciem tego wszystkiego. Dobra, wzięłam. A, jeszcze ja muszę wziąć swoje ciuchy. Y, swoje wybory. Co jest? Miałam wrażenie, jakby to kółko zniknęło na sekundę z moich oczu. No dobra, mamo, to idziemy. Tak, Karolina, idziemy. Dzień dobry, my to wszystko chcemy. A czemu państwo sobie nie wzięły torby? Mama, racja, tu jest torba. Tu są torby. To weźmiemy jedną. To ja włożę swoje ciuchy. Oj, jeszcze to. A ja swoje. Mm, dobra. Coś trochę się ten... Hmm. To wszystko poproszę. Dobrze. To wszystko? Tak. Hmm, naliczyłam dwieście złotych. dwieście złotych kartą oczywiście. Dziękuję. Do widzenia. Do widzenia. Do widzenia. W tym lumpeksie są fajne rzeczy. I na dodatek niektóre z tych rzeczy mają moje koleżanki. Ale to nie jest ważne, Karolina. No wiem, mamo. Ale dziewczyny będą zaskoczone, że ja mam takie ładne ciuchy. Ja też jestem zadowolona z tych zakupów. I nie wybrałaś tak dużo. Ciekawe, ile to kosztuje. Mama, to kosztujesz pięćdziesiąt złotych, byś się nie zgodziła. Ale mi się to nie podoba. A, jestem taka zadowolona z tych zakupów. Czas je schować. Gotowe? Mi się bardzo podobały te zakupy. Fajne ciuchy? Mamo, już się rozpakowałam. Znaczy, mm, schowałam ciuchy do szafy. Nowe. To super, Karolina. Miałaś rację, to był dobry pomysł. No przecież, mamo. To na tyle, widzowie, w tej części. Je, bo jeszcze coś czeka w, z tej historyjki. To tyle, pa! Pa!